Otwarcie mówisz o tym, ile zarabiasz.
Bo ja jestem z tego zajebiście dumna.
Nieczęsto się to spotyka.
Pamiętam, miałam 14 lat i szłam do domu i miałam takie poczucie w ciele, kuźwa, ja będę bogata, nie powielę tej biedy. I ja mogłam pozostać w tych schematach dziedziczonej biedy, powielić te schematy moich rodziców i żyć przeciętnie, albo stworzyć życie swoich marzeń. Ja z niczego zbudowałam coś spektakularnego. Mój sukces to jest suma porażek, na które się odważyłam. I w biznesie nie da się tych porażek pominąć.
Czy miałaś w ogóle jakiekolwiek wątpliwości przed tym wejściem w świat online?
Jak poszłam w te online, to nie umiałam nic. Ja nie miałam wątpliwości, że mi to wyjdzie. Ja tylko nie wiedziałam, kiedy mi to wyjdzie.
14 godzin dziennie, czasem nawet byłaś w pracy, a dziś?
Sprzedawałam swój czas za pieniądze. Teraz jest dużo więcej zdelegowanych rzeczy. Ja kocham delegować. Uwielbiam. Wszystko, co mnie nudzi, to od razu myślę, komu to mogę dać. Zobacz, że rodzice w domu nie uczą najczęściej, żeby oszczędzać, a potem mówią do dorosłego dziecka, czemu ty nie masz oszczędności? A ja wtedy mówię, a kuwa, nauczyłeś?
Poznanie siebie, jak zacząć?
My najpierw musimy się zanurzyć w takiej piwnicy pełnej gówna. Najpierw będzie naprawdę bardzo ciemno, no bo musisz zobaczyć wszystko to, czego nie chciałeś zobaczyć.
Wyłącz pośpiech. Czy się spóźniłam?
No.
Nie. Czy wszystko zostało zrobione? Tak.
To jest najważniejsze i kluczowe, bo my płacimy za to, za pośpiech najwyższą cenę. Swoje zdrowie.